Dawno, dawno temu, kiedy długie brody były supermodne, pewien całkiem bystry wynalazca zaprezentował światu swoje wielkie pomysły. Jeśli jeszcze nie odgadliście, tym wizjonerem jestem ja. Oto historia tego, jak stałem się legendarnym Leonardem da Vinci.
Film twórcy nagrodzonego Oscarem Ratatuja.
Królowie przybędą za 2 tygodnie.
Chcę czegoś wielkiego!
Te wynalazki przysporzą ci kłopotów.
Dosyć tego!
Raczej wielu kłopotów.
Do ataku!
Będzie wspaniale.
Świat nie jest prosty. Nawet dla tych z dużą łepetyną.
Nieźle odleciał!
Zawsze znajdą się złośliwi ludzie, którzy zechcą zepsuć twoją wielką życiową przygodę.
Nie wystarczy ci malowanie ładnych obrazków?
O, znów to samo.
Nie martw się, maestro, pomożemy ci.
W wersji polskiej wystąpi oraz Tomasz Kot jako Leonardo da Vinci.
Więc wyjechałem, by pokazać, na co mnie stać.
Miasto idealne jest takie niesamowite!
Mając u boku przyjaciół, wybrałem się w podróż ku nieznanemu, po wiedzę i sławę. I niezwykłą przygodę.
Do diabła! Przez te opowieści o nauce i odkryciach odechciewa mi się jeść ośmiorniczki. Nawet Michał Anioł się z tym zgadza.
Leonardo Odkrywca.
No, to mi się podoba.
Wkrótce w kinach.
Dajcie się ponieść wyobraźni, Tomasz Kot.